Cześć wszystkim. Dziś mamy dwudziestego maja i przejdziemy się po mojej szklarni, żeby pokazać Wam moje pomidory. Nie wszystkie pomidory przetrwały przesadzenie tutaj do szklarni. Po pierwsze, przesadzałam je w bardzo upalny dzień i myślę, że to mogło im zaszkodzić, a po drugie, to podłoże jest mocno nawożone obornikiem kurzym. Tutaj było bardzo dużo obornika kurzego i pewnie w tym miejscu, w którym były wsadzone pomidory, które nie przetrwały, było po prostu go za dużo, może był za świeży i według mnie te pomidory zostały spalone przez zbyt dużą ilość azotu właśnie z tego obornika. Część za to przetrwała, ma się bardzo dobrze, tak jak widać, ale to sobie przejdziemy. Zobaczcie. Moje pomidorki wyglądają tak. Część z nich, jak widać, zobaczcie tutaj, ma już y, kwiaty, jeszcze nie, y, są to dopiero pąki, jeszcze nie rozkwitły, y, ale na przykład zobaczcie, ten pomidorek no niestety nie wygląda dobrze. Z kolei papryka ma się świetnie. Kolejny pomidorek też ma się bardzo dobrze. I papryka. Kolejny jest ok. Miechunka nieśmiało, dopiero się próbuje tutaj rozwijać, ale najwyraźniej to podłoże jej służy. Natomiast kawałek dalej pomidor eko no, wygląda tak. Zobaczymy, ja je zostawię, co z nich będzie, to, to będzie. W tym roku i pewnie w przyszłym tutaj nie będzie zbyt um, obfitych plonów, ponieważ to podłoże jest zbyt świeże. O, zobaczcie, lolek, moja ulubiona odmiana. Tutaj nie ma w zasadzie znaczenia, jaka to jest odmiana, bo zobaczcie, ten pomidor lolek i ten wyglądają strasznie. A zobaczcie, kawałek dalej ma się całkiem dobrze. Ja swoje pomidorki wysiałam, zaraz sobie zobaczymy, dwudziestego trzeciego marca, ponieważ nie chciałam, żeby były zbyt wybujałe. Wszystkie tutaj właśnie, o, zobaczcie, lubań. Nic z niego nie będzie, zobaczcie, jaka jest łodyga. Ale z kolei tutaj mamy też odmianę lubań. No i zobaczcie, wygląda bardzo dobrze. Tutaj jest tornado, malinowy, o zobaczcie, dla porównania, że, żeby Wam tu pokazać, że to nie chodzi o odmianę, a po prostu o miejsce, w którym jest. Zobaczcie, jeden malinowy wygląda tak, a już następne wyglądają lepiej.
Widzicie? I tutaj mamy jeszcze odmianę beta. Dziś będę sobie te pomidorki obsypywać popiołem drzewnym, właśnie ze względu na to, że pojawiły się już pierwsze pąki. To znak, że potrzebują potasu. Ja w tej chwili nie mam gnojówki z żywokostu, bo gdybym miała, to na pewno bym już w tej chwili zastosowała taką odżywkę. A że jej nie mam, no to po prostu zastępuję ją węglem drzewnym. Jest to popiół z mojego kominka, gdzie paliłam wy-, wyłącznie drewnem. Oprócz tego rozpalałam kartonami, więc nie jest to coś, co będzie zanieczyszczone jakąś chemią, albo przynajmniej nie w takiej dużej części, jak gdybym na przykład rozpalała jakimiś gazetami albo innymi kolorowymi pismami, czy nawet kolorowymi kartonami. Okay. Papryczkę też sobie podsypiemy, bo to nie zaszkodzi. To się szybko rozłoży. A niech ma, nie tylko azot. Tutaj sobie oczepiemy, bo ja potem nie będę podlewać po liściach, a jedynie, zresztą zobaczycie, podlewam do korzenia i to jest przygotowana woda. Wcześniej na przykład można sobie zostawić ją w szklarni, żeby ona była ciepła, bo pomidory nie znoszą podlewania zimną wodą. Może nam się to bardzo nie opłacać, mogą się na nas bardzo obrazić. Tam, gdzie już jest, są zalążki, tam daję po prostu tego popiołu więcej. Ja go nie muszę oszczędzać, bo zobaczcie, tu czeka na mnie, nie pamiętam ile to była litrowa. Nie chciałabym was tutaj wprowadzać w błąd, ale bardzo duża, duży pojemnik z, chyba to czterdzieści pięć litrów wydaje mi się, że ma. Duży pojemnik popiołu drzewnego, ponieważ ja ogrzewam dom tylko i wyłącznie kominkiem, no to tego popiołu mam naprawdę dużo.
Może nie będę Wam pokazywać, jak obsypuję wszystkie, bo ten film byłby zbyt długi i zbyt nudny. Zobaczcie, po obsypaniu biorę sobie konewkę i delikatnie, żeby nie zmoczyć liści, podlewam tutaj sobie roślinkę. Tam, gdzie popiół, niech on sobie tam spływa głębiej i niech na, nawilża jak trzeba tą roślinkę. Pamiętajcie, ciepłą wodą, taką letnią właśnie, jaka jest temperatura najlepiej w szklarni. Ok. A na dziś to tyle. Pozdrawiam Was. Cześć.